Halo, halo Toruń, dzień dobry, witam w trzecim odcinku programu Porozmawiajmy o Toruniu. A ten odcinek dla mnie jest bardzo wyjątkowy, ponieważ potwierdza też tezę, którą słyszymy bardzo często, że żyjemy w jednej wielkiej globalnej wiosce, a świat jest naprawdę mały. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ z moim dzisiejszym gościem dzielimy wspólną historię związaną z miejscem, w którym się wychowaliśmy, czyli z Olsztynem. Kiedy ja wyjechałem na studia i kiedy wracałem na weekendy do rodzinnego miasta, on prowadził tam pub, który był niezwykle popularny, ale znałem tą osobę już zdecydowanie dłużej, ponieważ chodziłem na koncerty, na których on grał, ponieważ jest wielkim muzykiem, wirtuozem, szczególnie gitary basowej, ale nie tylko. I tak się potoczyły koleje naszego życia, że ja już mieszkałem bardzo długo w Toruniu i jednego dnia dostałem wiadomość: cześć, czy możemy się spotkać, ponieważ zamieszkałem w Toruniu. Aron Blum, bo o nim mowa, to niezwykły muzyk, który z niejednego muzycznego pieca jadł chleb i teraz od dłuższego czasu piec, w którym wypieka nowe muzyczne projekty, jest właśnie zlokowany w Toruniu. O jego fascynacji muzyką, o Toruniu, o tym, jak można się rozwijać muzycznie w Grodzie Kopernika, o planach na przyszłość i o tym, co dobrego w muzyce toruńskiej, a co jeszcze przed nami i co mogłoby się wydarzyć. O tym będę rozmawiał z tak zwanym Olsztyn Man in Toruń, Aron Blum, gość trzeciego odcinka programu Porozmawiajmy o Toruniu. Zapraszam. Aron, dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie, hej.
Bardzo mi miło, że wziąłeś udział w moim programie Porozmawiajmy o Toruniu. No nie ukrywam, że dla mnie jest to wielka osobista przyjemność, bo tak naprawdę przecież dzielimy wspólną historię związaną z miejscem, w którym się wychowaliśmy.
Tak jest.
I od tego wątku chciałbym zacząć, bo no, Twoje pojawienie się w Toruniu może nie jest tak jednoznaczne, jak na przykład było moje, bo ja to oczywiście 18 lat, matura, decyzja, wyjazd na studia, padło na Toruń, tu zostałem. Jednak Ty przyjechałeś zdecydowanie, zdecydowanie później już, no, będąc doświadczonym i życiowo człowiekiem, i doświadczonym muzykiem. Przeturlało Cię też trochę po świecie, bo przecież byłeś też za granicą kilka dobrych lat. Jak to się w ogóle stało, że ten Toruń stał się Twoim centrum życiowym?
No właśnie taka historia, taka trochę romantyczna może, bo ja przyjechałem w 2017 tak na dobre z powrotem, bo córki były moje w takim wieku, że nie mogłem inaczej, po prostu musiałem wrócić, żeby spędzić z nimi ważny czas, to by jakby nic nie nadrobiłoby tego. Tak w skrócie jakby skomplikowaną historię jakby opowiadając. No i w Olsztynie, wiesz, w Olsztynie zorganizowano taki mini festiwal z tej okazji.
Także nawet tak, taki koncert był Olsztyn wart powrotów, tak mnie wkręcano. Nie no, żartuję, bo oczywiście się cieszyłem, że też ludzie gdzieś tam się, jakby pewna grupa ludzi się ucieszyła z też aktywności jakiejś mojej, która wróciła. No więc tam super koncerty gdzieś graliśmy na takiej scenie, gdzie uważam, że się niewiele dzieje, więc zrobiliśmy fajną robotę. I nie było tu żadnej niestety kontynuacji. Znaczy nie mówię o sobie, tylko na przykład mamy to lotnisko lokalne i tak dalej. I ja jakby w ten sposób postrzegam współczesne kontakty kulturalne. Minimum Europa po prostu, nie? Żeby to było w ten sposób.
No dobra, ale powiedziałeś, że romantyczna historia tutaj ciebie jednak do Torunia ściągnęła.
Właśnie. Ale to nawiązuje, nawiązuje, nawiązuje.
<laughs>
I jak staniały właśnie szczęśliwie, bo mieliśmy taki cykl aż do września. I wcześniej graliśmy z polskimi tam artystami, jak Krzysztof Ściański, Bernard Maseli, z super, super muzykami graliśmy w tym mini festiwalu. A na wrzesień zaprosiłem kolegę z Senegalu, Londyńczyka, prawda, znakomitego. W Toruniu też żeśmy się pojawili później. I na ten koncert przyszła po prostu z przyjaciółką z Olsztyna, moja narzeczona obecna, i tak żeśmy się poznali. <laughs> I właśnie jakoś to była taka historia, że to była taka ładna jesień. Ona mówi, to może byś wpadł do Torunia, bo są obchody dwudziestolecia wejścia do UNESCO Starówki. Ja tu przyjechałem po prostu i ciężko mnie było zaskoczyć po tym Londynie i zauroczyło mnie oczywiście i tak dalej. Nasz jakby też związek zaczął się szybko zaplatać i już na początku nowego roku tu zamieszkałem. I taka historia. Stąd jest, to jestem w Toruniu. Tak po prostu. Nie?
Ja tak sobie w ogóle myślę, że taki twój przyjazd, no już jako doświadczonego życiowo człowieka, no też w jakiś sposób, poza tą historią romantyczną, ale trochę ryzykowny, bo tak naprawdę całe twoje życie, przynajmniej odkąd ja ciebie znam, no jest związane z muzyką i to chyba było wiadome, tak, że z muzyką, z kulturą będziesz chciał się związać w Toruniu i praktycznie od samego początku zacząłeś żyć tą kulturą. Ciężko było ci się tutaj przestawić na funkcjonowanie i szukanie pomysłu na siebie w Toruniu?
To jest takie, może być ambiwalentne, bo są, tak, widzę takie środowiska, które są bardzo, że tak powiem, niegościnne i to jakby nie jest mój problem. Natomiast no, w instytucjach poznałem ludzi, gdzieś tam się przedstawiłem, coś tam zakiełkowało, gdzieś tam nie ma odzewu, jakby nie mam z tym też kłopotu. Dużo działam w naszych stronach rodzinnych, właśnie na Warmii mam już jako dydaktyk teraz i to mnie jakby troszeczkę inaczej mnie spełnia, jakby nie, już jakby po Londynie nie miałem takiego, wiesz, jakby byłem wyczulony na takie te blichtry, na takie te doraźne sukcesiki, jakby to mnie nie interesowało, interesowała mnie głębsza troszeczkę podróż. Więc stąd też taka potrzeba kontaktu z jakimś przewietrzonym środowiskiem, po prostu to jakby, i to dobre dla kultury i dla nas, dla naszego rozwoju, tak to postrzegam i szukam takich projektów, także może rzadko, ale są takie rzeczy, pod którymi się tam podpisuję i daję dużo serca, także tutaj gdzieś nie gonię, nie aspiruję do żadnych środowisk, staram się to szerzej widzieć. No i COVID nas doświadczył, wiadomo.
Więc właśnie bardzo późno, ja wcześniej, tak jak wiesz, tam grałem dużo z jakimiś free jazzowymi artystami, jakieś różne wyzwania lubiłem. To też dawało jakiś warsztat i taką odwagę grania i różne takie poligony. Bardzo dobre właśnie wspomnienia z muzyką do teatru. Tutaj też oczywiście mnie to cieszyło, że pracuję z zawodowymi reżyserami, a nie znam nut. I w tym COVID-zie się to zmieniło. Późno, ale jednak. I właśnie jak teraz mnie znajomi pytają o takie tam ćwiczenia, to głównie siedzę nad mistrzem Bachem.
No na naukę nigdy nie jest za późno. Zresztą ten Bach faktycznie się pojawia w Twojej twórczości i to bardzo mocno, o czym wiemy. Słuchaj, ja sobie zawsze chciałem zadać to pytanie, tylko nie miałem komu tego pytania zadać, a Ty jesteś idealną osobą właśnie do tego, bo ja bardzo często sobie porównuję dwa miasta, Toruń, Olsztyn, no siłą rzeczy, tak? Sentyment do miasta rodzinnego zawsze jest. I zawsze miałem takie wrażenie, że olsztyńska scena muzyczna bardzo ciekawa, ale z ogromnym brakiem miejsc do grania, takich powiedzmy z krwi i kości, takich z potencjałem koncertowym. Oczywiście no, największe gwiazdy grają, prawda, ale jednak nie ma takiego miejsca. Zawsze mi się wydawało, że w Toruniu tego jest zdecydowanie więcej, jest ciekawiej. Chciałbym się o Twoje zdanie zapytać, właśnie o taką tą infrastrukturę koncertową w Toruniu. Jest ona Twoim zdaniem, muzyka z krwi i kości, dobra?
No, czuć potencjał zupełnie inny i ja zawsze, no niestety pozwalam sobie na takie komentarze dosyć już teraz gorzkie w stronę naszych, bo są podobnej wielkości miasta. Natomiast, no tu już nawet nie mówię o Starówce, czy o tych głupich wyścigach o Kopernika ze strony Olsztyna, po prostu jakby sorry, nie? Ale jeżeli chodzi o potencjał tutaj sceny, czy liczbę wydarzeń, co mnie, bo wiesz, po Londynie mam, to jakby tego mi bardzo brakuje. Tam chodziłem do klubów bluesowych, do klubów jazzowych, podobno najlepszych na świecie, więc to było czuć bardzo. To były jak takie małe spektakle. Właśnie ja też lubię takie dosyć małe sale, więc możliwości ustawienia też jakby publiki i profesjonalizm tutaj organizatorów, czy Jordanki, czy... Ja to widzę jako taką zdrową konkurencję w kalendarzu wydarzeń po prostu. Nie, może i Artus, i ten prywatne kluby jak Liza czy Pamela, kultowe w Polsce, prawda? Więc to jest taki właśnie, to jest uważam właśnie ta konsekwencja, że jak robisz coś od wielu lat, to jesteś na mapie kultury. I w Olsztynie tego nie widzę na przykład, a w Toruniu widzę duży potencjał tutaj i częstotliwość tych imprez jest aż wow. Teraz mamy ten festiwal, dziewiąta chyba edycja Ciechowskiego.
Tak, no Dni Ciechowskiego.
I Dni Ciechowskiego, tak, znaczy, no bo to jest kilka dni jakby eventów, wspaniali artyści przyjeżdżają, zawsze są to jakieś wyzwania dla aranżerów. Widziałem, że Krzysztof Herdzin robi te duże aranżacje. No, to są rzeczy ponad, wiadomo, wspaniałe idee i tutaj wow. I pięknie to obserwować, uczestniczyć w tym, festiwale jazzowe, bluesowe, interdyscyplinarne spotkania jakieś. Miałem okazję pierwszy raz zagrać właśnie do jakiejś instalacji W każdym razie w muzeum naszym przy Koperniku miałem taki secik, więc bardzo fajne przeżycie, też wyzwanie. No czekam na więcej, chętnie bym właśnie, może przyjdzie taki czas, znowu coś do teatru jakby zrobił. Ostatnio w Olsztynie w salach kopernikowskich do spektaklu. Była taka spontaniczna bardzo akcja z założenia, że aktorzy nawet czytali część rzeczy i pojechałem tam na kilka dni takiego ostrego kampu. Po prostu po 6 godzin siedzieliśmy na próbach, żeby to jako taki... Ale ludzie czuli, że to jest spontaniczne. Poczułem się znowu jazzmenem. <laughs> A właśnie już mnie to jakby mniej kręci, nawet na koncerty już takie bardzo wybrane chodzę jazzowe. Musi być coś... I właśnie raczej kameralne takie preferuję, typu byliśmy na tym Fusion Festiwalu w Bydgoszczy, na moim ukochanym Richardzie Bona, na którego byłem koncercie, nie wiem, z 6 razy w Londynie, w różnych miejscach, ale zawsze się znalazł taki właśnie na misie jakiś czas i ten, i zupełnie jakby inna kameralna ta sfera odbioru zupełnie i wielu tam innych artystów również.
To ja w ogóle powiem tak, bo wydaje mi się, że tak naprawdę przyjeżdżając do Torunia, w jakimś stopniu tak naprawdę zaczynałeś od zera. No bo musiałeś poznać tutaj środowisko, musiałeś zaadaptować się do nowej sytuacji.
Absolutnie.
I pamiętam takie wydarzenie, no, w którym miałem okazję wziąć udział, tak? Do którego mnie zaprosiłeś w pubie spółdzielczym na Starówce. Twój solowy projekt razem z Barem B.
Moje urodziny dokładnie to były, tylko tak zakamuflowałem.
No właśnie, więc w ogóle po prostu i na to wydarzenie, bez tak naprawdę większej jakiejś promocji, przyszło masę ludzi. I tak naprawdę przyszła, no powiem tak, śmietanka toruńskiej muzyki. Wiem, że spełniło się też jedno z Twoich marzeń, ponieważ poznałeś Zbyszka Krzywańskiego i tego ducha Republiki.
Tak jest, tak jest.
No tak mi się wydaje, że chyba po tych kilku latach, które spędziłeś w Toruniu, no już możesz powiedzieć o sobie, że jesteś no, też toruńskim muzykiem i to środowisko przyjęło Ciebie z otwartymi rękami.
Tak, był taki spór. To znaczy ja właśnie tutaj nie spieszę się nigdzie, cieszę się, że z Zbyszkiem poznaliśmy w takich okolicznościach i zagrałem taką impresję właśnie, wiedziałem, że to jest ważne dla przyjaciół związanych tam z fanklubem, z Ani Sztuczki. Zagraliśmy z Barem właśnie Moje modły, no po takiej wiadomo, krótkiej jazzowej próbie. I jeżeli to się spodobało Zbyszkowi, to to, co zagram dzisiaj, powinno się bardzo spodobać, bo dzisiaj, jeżeli mogę powiedzieć, <laughs> zagram w ramach tego właśnie wspaniałych Dni Ciechowskiego. Gramy w Kombinacie Kultury z Aleksandrem Dołgowym. Taki specjalnie dedykowany projekt Instrumental Tribute i myślę, że po już innej fazie przygotowań i też moim namyśle <coughs> głębszym, też jakby dlatego, że właśnie Jakby nie, być może bym tego nie robił, czy na jakieś zlecenie, tylko właśnie to, że Zbyszek się uśmiechnął i gdzieś tam pochwalił i mamy jakiś kontakt i rozmawiamy. I poczułem się troszeczkę zachęcony, żeby w ten obszar wejść. Także ja tak, no tak dosyć skromnie podchodzę do większości rzeczy. I tutaj cieszę się, że pierwsze spotkanie moje właśnie bez pośpiechu, akurat ma wszystko swój czas. Natomiast no zawsze dziękuję, że mam do Ciebie jakieś linię. Poznaję powoli jakoś ludzi, mówię też tak nie, no mało koncertów chyba chodzę, tak się nie udzielam towarzysko, może bardziej w takiej skupionej energii. Też to zmieniło właśnie to, że po covidzie jakby też mi się życie zmieniło w nauczyciela bębnów obręczowych.
No właśnie, bo chciałem do tego nawiązać, bo tak naprawdę ktokolwiek Ciebie zna, a przynajmniej znał, tak jak ja już troszkę wcześniej, zawsze kojarzył Ciebie z gitarą. Przede wszystkim gitarą basową. Do dziś pamiętam w Amfiteatrze Olsztyńskim, jak na gitarze basowej zagrałeś solo hymn Olsztyna.
O Warmie moja miła.
O Warmie moja miła, i to po prostu kapcie pospadały, ale właśnie od jakiegoś czasu Twoim tak naprawdę też zawodowym profesją, którą się zajmujesz, jest nauka na bardzo ciekawym instrumencie.
To miło, to miło.
Może pokażmy go, bo wiem, że wziąłeś.
<laughs> Dobrze. Tak.
I też tak naprawdę dzięki temu instrumentowi stałeś się podwójnym stypendystą kulturalnym miasta Torunia.
Właśnie odnośnie pytania właśnie o te identyfikacyjne rzeczy, był taki spór między moimi znajomymi na Facebooku z Olsztyna, a Pawłem Jankowskim, którego też bardzo cenię i zawsze był mi bardzo życzliwy i napisał bardzo ciekawe recenzje moich dawniejszych płyt, które się nie starzeją odpukać raczej. I są w takim klimacie, że dziwię się, że nie zacząłem tym nie grać. Właśnie robiłem w maju taki masterclass dyplom u Zohara Fresco i mówię: Zohar, poznałem cię, bo Leszka może teraz znam już wiele lat. Mówię, poznałem cię w Londynie, ale byłem tak zachwycony tym instrumentem, że nie wpadło mi do głowy, żeby sobie kupić, popraktykować po prostu, nie? Tak był magiczny po prostu odbiór tego Dream Teamu z Danielsonem Leszka. A bisów tylu nie widziałem po prostu, to było w Ronnie Scotcie, nie widziałem tylu bisów tam, ten. Później grali gdzieś też odnośnie częstotliwości tego chłonięcia kultury, co w Toruniu właśnie no jest znakomity ten oddech. To słuchaj, anegdota jest, byłem, nie pamiętam, który to był rok, ale ten London Jazz Festival, tam jest około 400 eventów i musiałem wybrać, czy pójdę na Leszka Trio do Cadogan Hall, pięknej sali, takiej głównie znanej z grania klasycznego, czy na Marcusa Millera. Musiałem wybrać, tego samego dnia były te dwa koncerty. Więc wiesz, ta intensywność, jakby coś, czego mi pewnie gdzieś tam częściowo brakuje.
A Marcus Miller grał w Toruniu.
Proszę, no tutaj kto nie ten, ostatnio właśnie byłem w znak, no świetnie, świetnie.
W dworze Artusa.
Znaczy no tutaj naprawdę, tutaj no ta no, mapa Europa Plus, to jest po prostu, to jest, serce rośnie. To
Aron, ale po prostu o tym <clears throat> magicznym instrumencie.
powiem właśnie tutaj muszę, jakby jeżeli mogę, właśnie o tym sporze, tam muszę, dobra, słuchajcie, raczej jestem, znaczy pochodzę z Olsztyna i zawsze podkreślam to, no ale jestem w tej chwili toruńskim tym <clears throat> artystą.
Szczególnie po tym, jak otrzymałem drugie stypendium, pierwsze właśnie na zajęcia integracyjne, gdzieś tam w parkach graliśmy z bardzo fajnymi ludźmi. Po prostu integracja, zero jakiejś spiny właśnie i to mówią też mistrzowie tego wspaniałego instrumentu, jest taka dobra energia po prostu w tym środowisku, tak to widzę. No i właśnie, żeby łatwo wytłumaczyć, to jest taki fajny instrument i ostatnio nagrałem właśnie muzykę Bacha na gitarę basową, między innymi muzykę Bacha, też nagrałem jeden utwór Hendrixa i dwa moje autorskie. Już jest skończona, w styczniu zdaję to w ramach stypendium i będzie bardzo ładna płyta, polecam, jeżeli mogę.
Oczywiście. Kochani, Aron Blum, niezwykle skromny człowiek, człowiek, który zna się z Leszkiem Możdżerem, zna się z Krzysztofem Ścierańskim, a jest tutaj, u nas w Toruniu. Zachęcam, żebyście śledzili, obserwowali to, co Aron robi, bo jest to niezwykle wartościowe, ważne i to jest wielki zaszczyt, że taka osoba jest z nami w Toruniu. Aron, bardzo Ci dziękuję, trzymam kciuki, powodzenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za spotkanie.